Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, to jest miodniczka. Tu już ten kocioł trochę ustąpił. Może tak widać pszczoły. Otóż co to była ta miodniczka? Miodniczka jest to, proszę Państwa, takie naczynie, które wsadzamy, proszę Państwa, do główczaka i pszczoły same zabudowują tu, proszę Państwa, plastry z miodem. Proszę bardzo, zobaczyć, o tak, jak to mniej więcej wygląda. <laughs> Otóż czemu to służyło? Na dwór, proszę Państwa, królewski i na dwory magnackie oczywiście szedł w pierwszej kolejności miód pitny. Oczywiście spożywano też miód jakiś ten, powiedzmy, czy wyciskany, czy, czy kapany. Natomiast właśnie takie miodniczki to był ten miód, proszę Państwa, luksusowy. Bartnik, który umiał wyprodukować, proszę Państwa, miód w takiej miodniczce, był już mistrzem bartnictwa. Ja tu zrobiłem tą miodniczkę szklaną, żeby to było lepiej widać. Pokaż mi jeszcze. Natomiast, proszę Państwa, te miodniczki robiło się garczki gliniane. Dlaczego? Otóż, proszę Państwa, ten plaster tutaj zbudowany przez pszczoły, ten miód jest zasklepiony i już zakonserwowany przez pszczoły. I on tu jeszcze dojrzewa. I teraz, jeżeli, jeśli to był garnek gliniany, przykrywało się to pokryweczką, pokryweczkę się szczelnie lakowało i taki miód mógł być bardzo długo przechowywany w plastrach. Mało tego, on im dłużej, proszę Państwa, był w tym garczku, tym był bardziej dojrzały i tym jego własności były mocniejsze, ponieważ on tu cały czas dojrzewał. Jest to chyba jedyna na świecie w tej chwili, proszę Państwa, miodniczka.